Dzień dobry, witamy z restauracji Brama związanej z Wigrami, choćby osobą Wojciecha Kowalewskiego, współwłaściciela tej restauracji, dzisiaj piłkarza Spartaka Moskwa. Są z nami trener Wigier Zbigniew Kaczmarek i piłkarz Tomasz Kotwica.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Dobry.
Jak restauracja, no porozmawiamy o odżywianiu. W życiu każdego człowieka, zwłaszcza sportowca, to bardzo ważna rzecz. Czy dało się to odczuć w Pana karierze, panie doktorze?
No na pewno. Powiem tak, że może tak bym przelecę po, po karierze, tam, tak jak już zaczynałem grać w Legii Warszawa, to akurat wstąpiłem do wojska i to, to był okres, powiedzmy, stanu wojennego. I wojskowa kuchnia i dosyć ciężkie warunki, chociaż Legia wszystko miała, jeżeli chodzi o, o szynkę, tak jak i gdzieś tam wyjeżdżaliśmy na obozy do Zakopanego, to w zasadzie wszystko mieliśmy, nie, nie mogliśmy narzekać na nic.
Czyli wojskowa kuchnia była?
W, w domach było trudniej, ale, ale rzeczywiście klub stwarzał nam dobre warunki, jeżeli chodzi o odżywianie. Ale w,
I wtedy przykładało się taką wagę do właściwego jadłospisu? Czy...
myślę, że to nie do końca. Było to wszystko tak obliczone, powiedzmy, jakie to wartości ma te, te pożywienie, bo w zasadzie bardziej zależało chyba tam przedstawicielom klubu, żeby zorganizować, żeby w ogóle coś było do jedzenia, ale, ale z czasem to się zmieniało. Zwłaszcza jak do Legii przeszedł doktor Machowski, to już naprawdę zwracał uwagę na, na wszystkie rzeczy, wszystkie aspekty w zasadzie odżywiania.
I co najczęściej jedliście, co preferowaliście, czy co zalecał doktor Machowski?
No, doktor Machowski właśnie tak już wprowadzał takie nowe, te, te, tak jak do dzisiaj w zasadzie to jest, było to jedzenie, powiedzmy przed samym meczem to były często gotowane mięsa i to najczęściej z kurczaka, unikanie wieprzowiny, ewentualnie mogła być wołowina. To wszystko mięso, które zawiera mało tłuszczu i, i to, to było preferowane. Owszem, to różnie bywało z tym, ale starał się robić to w miarę możliwości. Tak, tak, tak Z biegiem czasu jakoś tak, jak sobie to wszystko analizuję, to, to, to naprawdę doktor robił wszystko, żeby to odżywianie i on miał pełną kontrolę nad tym wszystkim.
Potem wyjechał pan do Francji. Czy to była jakaś przepaść w odżywianiu piłkarza polskiego, francuskiego?
No troszeczkę chyba tak. To już się troszeczkę zmieniło i rzeczywiście no przede wszystkim dla mnie to osobiście to wszystko było no takie mało znane, bo ja w sumie w Polsce mało wołowiny jadłem, a we Francji bardzo dużo wołowiny się jada. Może nie tyle sportowcy, ale właśnie ludzie tam, Francuzi bardzo dużo jedzą mięsa, a sportowcy po prostu jakby troszeczkę mniej, ale też, też tej wołowiny jest i to zwłaszcza na dzień przed meczem, na, w dniu, w dniu meczu to jest właśnie często wołowina z makaronami, z ryżami. W ogóle całe jedzenie to jest, no, powiedzmy, kolacja, bo my często spotykaliśmy się w Auxerre dzień przed meczem na kolacji. Ta kolacja trwała dwie godziny i, i, i praktycznie zaczynała się od jakiejś zupy, bardzo takiej, no powiedzmy, niedoprawionej, niedo, niedoprawionej, nie, na żadnym tłuszczu nie robione, z samych praktycznie warzyw. A później były te dania, dania właśnie mięsne, mięsne z makaronami, ryżami. To, to pamiętam. Następnie, ale wszystkie te, te dania były podawane bardzo tak, zawsze był zachowany czas. No, ja, ja się zawsze zdziwiłem, bo my to właśnie czy w Legii, czy w reprezentacji to jedliśmy raz za razem, czy, czy jest pierwsze danie, drugie danie, a tam to było tak, zjedzona zupa, to odpoczynek, to dyskusja przy stole, powiedzmy, i, i to spędzali bardzo dużo czasu właśnie przy stole. Następnie był podawany i to cały czas było pod kontrolą trenera, że kelnerzy tylko patrzyli, jak trener sygnalizuje, że teraz wjeżdżamy, wjeżdżamy z, z daniem, tak, głównym, jadą z daniem. Za chwilę e, znowu jest odpoczynek i, i tak dalej. E, jadą sałaty, sałaty zielone z serami różnymi, no Francuzi też słyną z znakomitych serów i, i sery. No i znowu przerwa i, i na końcu deser. No deser również bardzo tego urozmaicony, różne takie ciasta ryżowe, powiedziałbym ciasta jabłeczniki, coś podobnego, coś w tym stylu. Także no bardzo, boga, bardzo bogato, a przy tym Dużo też spożywa się i dużo się pije wody, przede wszystkim wody niegazowanej.
Mhm. Czy Tomek, odczuwacie, że trener zwraca uwagę na takie rzeczy jak, jak, jak właściwa kuchnia, właściwy jadłospis?
Tak, tak. Trener powtarza nam praktycznie każdego dnia o, o tym, żeby szczególnie w tym momencie, w momentach, kiedy mamy ciężkie treningi, ciężko pracujemy, wtedy to jest bardzo ważne, żeby się dobrze odżywiać. Szczególnie te dwie godziny po treningu to jest bardzo ważne, żeby przyjąć odpowiednią ilość węglowodanów w postaci ryżu, właśnie makaronów, jak najmniej tłustych rzeczy i to jest bardzo ważne. Właśnie trenerzy nie wszyscy zwracają uwagę, a myślę, że to, to jest ważne, żeby zwracać już uwagę młodym piłkarzom, takim adeptom, żeby zwracali uwagę na odżywianie, bo to po prostu jak wejdzie w krew, to bardzo się przydaje później.
Tutaj jeszcze zwrócił ważną rzecz, która godzina, godzina po, w ciągu godziny jest jakby największa przy, przyswajalność organizmu węglowodany i tutaj jeżeli ten posiłek następuje zaraz po treningu, zaraz po meczu, no to, to, to po prostu szybciej jakby organizm się regeneruje i to, to są bardzo ważne rzeczy, do których się jakby nie, nie, nie przyda, nie, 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 po prostu nie przykłada, nie? Ale myślę, że, że, że teraz jest pod tym kątem lepiej. Mam nadzieję, że tak będzie, bo oni sami chyba czują, że jest lepiej. To, to są rzeczy bardzo ważne.
Szczególnie gdy jesteśmy na obozach właśnie, to wtedy się, myślę, że każdy z zawodników czuje się po obozie taki naładowany taką energią i ma siły, ma siły na, na pracę i wtedy jest najlepsza forma, ponieważ na obozie właśnie yy, tak jakby trener ustala yy, dietę, co mamy jeść i wtedy mamy najlepsze odżywianie w najlepszych porach i, i myślę, że wtedy w domu jak to się yy, kontynuuje, to wtedy można coś, coś osiągnąć.
Właściwe jedzenie, a ulubione jedzenie. Jakie, jakie są wasze ulubione potrawy?
Ulubione potrawy? No to moją ulubioną potrawą jest spaghetti, myślę.
No właśnie, może to nie są potrawy ulubione, powiedziałbym, ale to są w zasadzie konieczne, że, że, żeby te, to jedzenie ten, bo to co oni jedzą akurat na, na zgrupowaniach, to nie zawsze jest to, co, co pewnie by, by chcieli ze schabowego, z kapustą i tak dalej, ale taki, na takie rzeczy po prostu sobie nie pozwalamy.
Konieczne, ale akurat
Jest dużo owoców, jest dużo warzyw, warzyw surowych, warzyw gotowanych, owoców między posiłkami, bo to jest ważne. No, no, no na wszystko zwracamy uwagę, to, to, to co jest potrzebne sportowcowi, to staramy się im spełnić. Wiadomo, że No nie z wszystkim jest, powiedzmy, nie, nie zawsze tych pieniędzy jest tyle, ale, ale klub robi wszystko, żeby stworzyć im naprawdę maksymalne warunki do, do, do przygotowania do meczu i do treningu.
Zaraz zobaczymy, co nam zaoferuje restauracja Brama i sprawdzimy, czy to jest, dania będą odpowiednie dla sportowców.